Hej, cześć, witajcie w trzecim odcinku z serii Minecraft Modyfikacje. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się modem Treecapitator, który nam pozwala na szybsze zdobywanie drewna. Zapytacie pewnie, jak działa. Więc tak, podchodzicie do jakiegoś drzewa i rozwalacie korzeń. I całe drzewo się niszczy. Patrzcie teraz. Teraz, jeśli nie chcecie, żeby całe drzewo się rozwaliło, naciskacie Shift i rozwalacie ten klocek. I teraz się nie rozwaliło. A teraz się już całe rozwaliło. Pewnie się zapytacie, czy to działa na duże drzewa dżunglowe. Więc tak, podchodzimy tutaj, rozwalamy korzeń, no i patrzcie, ile mamy drewna. Już możemy zrobić szałas z drabinkami. Tak, żeby zainstalować tego moda, potrzebujecie modyfikację ModLoader i Treecapitator. W opisie będziecie mieć linki. Tak, żeby teraz wpisujecie w wyszukaj %appdata, potem wchodzicie w .minecraft, bin, otwieracie Minecraft jar za pomocą archiwizer WinRAR, to też będzie w opisie. Teraz usuwacie folder META-INf, wrzucacie ModLoader i potem wrzucacie mod Treecapitator. Tak, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i cześć!